Cześć, tu Cleo. Nagrywam kolejne wideo. Jestem super zaskoczona, że poprzednie nagrane dla Czarnych Fal miało aż ponad trzydzieści tysięcy odtworzeń, ale bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo to jest ważny temat dla mnie i wierzę, że dla ogromnej ilości ludzi zmagających się z tym samym problem, problemem chorób i zaburzeń psychicznych. Tym razem będę po prostu doprecyzowywać to, o czym mówiłam w filmie nagranym dla Czarnych Fal. Tym razem to jest dla porcelanowe aniołki kropka p l. Amelia wysłała mi parę pytań, na które po, postaram się interesująco i zwięźle odpowiedzieć. Pierwsze pytanie. Jak objawiała się u Ciebie choroba, kiedy byłaś nastolatką? Ja trafiłam do szpitala, kiedy byłam nastolatką, to było trzy miesiące przed maturą, więc miałam wtedy osiemnaście lat. Um, choroba afektywna dwubiegunowa ma dosyć charakterystyczne objawy, ponieważ e, jej e, główne składniki no to są manie i e, stany depresyjne. U mnie akurat e, w znacznym stopniu przeważały stany depresyjne, dlatego też ze szpitala wyszłam z, z diagnozą depresji nerwicy lękowej. Natomiast pierwszą manię taką, co do której zorientowałam się, że, że, że to była mania, doświadczyłam rok po wyjściu ze szpitala. I no i właśnie jakoś sama świadomie podjęłam tę decyzję, że muszę pójść o tym powiedzieć mojemu psychiatrze, chociaż był to dla mnie cudowny okres i no nie będę ściemniać. Mania <laughs> bardzo mi się podobała, ponieważ nigdy czegoś takiego nie doświadczyłam, tak skrajnie podwyższonego nastroju i tego, że mi się tak wszystko chciało. Um, no ale generalnie choroba raczej objawiała się u mnie stanami depresyjnymi w, powiedziałabym, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Drugie pytanie. Co czułaś i czego potrzebowałaś w najtrudniejszych momentach swojej choroby? A, ciężko mi teraz e, przytoczyć, e, jak się czułam dokładnie, dlatego że e, nie, niewiele z tego pamiętam. Wydaje mi się, że to były też trochę takie, mm, taki okres dla mnie e, częściowo świadomy, do którego teraz nie do końca mam dostęp, jeśli chodzi właśnie o jego pamiętanie. Pamiętam, że um, To, czego potrzebowałam, no to było oczywiście wsparcie moich rodziców i mojego rodzeństwa. Moja rodzina była bardzo wyrozumiała. Codziennie ktoś, ktoś z nich przychodził do mnie do szpitala i po prostu nie czułam się wtedy samotna i wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo istotne, nawet jeśli się nie rozumie, na czym polega problem tej osoby, która trafia właśnie do szpitala psychiatrycznego, czy boryka się z chorobą albo z zaburzeniem psychicznym, to wydaje mi się, że ważne jest, mimo że to brzmi pewnie banalnie i, i każdy to powtarza, ale jakieś takie akceptacja i zapewnienie tej osoby, że po prostu nie jest sama i że nieważne co się dzieje, to ma na kogo liczyć. Co choroba zmieniła w tobie? Ja się zmieniłam całkowicie. Od kiedy wyszłam ze szpitala psychiatrycznego, mam wrażenie, że po prostu to tak jakbym cały czas w sobie nosiła takie jajko, które było zupełnie nijakie, niepewne i, i żadne, z którego się dopiero wtedy wykluła osoba. I, i wydaje mi się, że najłatwiej mi by było tak to zobrazować. Mi się wydaje, że ja dopiero się wtedy stałam sobą, kiedy ktoś mi powiedział, to jest choroba, będziesz z nią prawdopodobnie całe życie. Um, no i, no i nauczyłam się po prostu jakoś z tym działać i, i nie próbować tego zwalczać. Um, tylko z tym żyć, więc y, muszę powiedzieć, że choroba chyba zmieniła mnie na lepsze, bo y, mimo iż sobie myślę, że tak naprawdę być może ja byłam chora już od zawsze, ale po prostu nikt mi o tym nie powiedział. Um, I te wszystkie takie rzeczy, które mi jakoś nie pasowały we mnie, ze mną, moje zachowanie, z którym jakoś nie potrafiłam iść yy, równo. Ciężko mi to wytłumaczyć. Natomiast mam wrażenie, że po prostu z, z braku osoby albo z osoby, z którą nie byłam ja jeden do jednego, stałam się osobą, którą jestem i osobą, którą się też czuję. Jak oceniasz opiekę psychiatryczną w Polsce? Przed tym, jak trafiłam do szpitala, pamiętam, że miałam jakieś takie przebłyski, że coś może się dziać nie tak. No i wtedy tak naprawdę odbijałam się od drzwi do drzwi, rozmawiając z psychologami, z psychiatrami, którym, którzy zupełnie nie potrafili rozumieć, na czym polega mój problem. Być może ja też nie potrafiłam za bardzo tego wytłumaczyć. W każdym razie, kiedy trafiłam do szpitala, No, <laughs> ja tę, ja tę opiekę, jeśli chodzi o, o Instytut Psychiatrii i Neurologii, oddział dla dzieci i młodzieży, oceniam pięciogwiazdkowo. Nie bez powodu dzieciaki, które tam trafiają, mówią o tym miejscu Hotel Sobieski. Mam wrażenie, że wizyta tam bardzo mi dużo dała, ale to też jest kwestia tego, po prostu na jakich ludzi się trafia. Ja trafiłam na cudowną terapeutkę, panią Wandę, i na psychiatrę, z którymi do tej pory jestem w kontakcie i to są właśnie osoby prowadzące mnie od wyjścia ze szpitala. Ale wiem, że jeśli chodzi o, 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 o zapisanie się do lekarza przez N F Z, ja oczywiście zapisuję się do nich prywatnie. Jeśli chodzi o zapisanie się przez N F Z, to są miesiące czekania, często um, no jakieś wizyty nietrafione albo e, nie wiem, rozmowy, które zupełnie się nie kleją i, i nic z tego nie wynika. Więc moje doświadczenie jest absolutnie dobre, e, bardzo pozytywne i jestem z niego bardzo zadowolona. Natomiast słyszałam też o zupełnie innych historiach. Jak dbasz o swoje zdrowie psychiczne? Um, ćwiczę jogę, medytuję i dobrze jem. E, wiem, że to może brzmieć trochę banalnie, ale to naprawdę daje bardzo dużo. I nie chcę tu brzmieć jakaś, jak jakaś zakręcona szamanka, <laughs> ani nic z tych rzeczy, ale mm, naprawdę przebywanie w naturze, nie wiem, chodzenie po górach, jakieś takie rzeczy. Kiedy tylko mamy chwilę, to wsiadamy z moim chłopakiem, zabieramy psa, wsiadamy do samochodu i jedziemy gdzieś za miasto, żeby pospędzać tam czas, bo to ładuje energię i to naprawdę um, wydaje mi się, że no, wystarczy być w zgodzie z, ze sobą i, i też mieć świadomość tego, że naprawdę nic nie musisz. Wszystko, co robisz, należy do ciebie i to ty podejmujesz decyzję o tym, czego chcesz, a to absolutnie wpływa na to, jak się czujesz. I <laughs> ostatnia rzecz um, odnośnie mojej teorii, że jeśli problem jest jak tort, tak się z nim, tak się nim z kimś podzielisz, to zostaje ci już trochę jego mniej. <laughs> um, no tak, rzeczywiście wpadłam w którymś momencie na taką teorię, kiedy e, jakoś zaczęło mi się wydawać, że jak komuś opowiadam o tym, że choruję psychicznie, że miałam, miałam w pewnym momencie bardzo dużą potrzebę mówienia o tym. I, um, i, i mam wrażenie, że ta potrzeba wynikała z tego, że właśnie sobie utworzyłam taką teorię, no bo jeśli mamy tort, prawda, który wygląda tak i przekroimy go na pół, i część weźmiemy my, a drugą część weźmie ktoś, no to my już mamy go o połowę mniej. No więc jeśli ten problem, czy, czy jakiś, no cokolwiek to jest, jest właśnie tak, no to jeśli go przekroimy na cztery części, no to my już mamy tylko jedną czwartą. Więc mamy go jeszcze mniej. <laughs> I wydaje mi się, że rozmawianie i mówienie o jakichś swoich problemach, czy mm, niepewnościach, czy w ogóle rozmawianie i bycie otwartym potrafi um, otworzyć nas na zupełnie nowe perspektywy. Nawet słyszenie tego, co mówimy, um, już może zmienić nasze podejście do tego, albo możemy sobie zdać sprawę, wow, w ogóle nie sądziłam, że to jest aż tak proste, dopiero kiedy to powiedziałam. E, <laughs> więc na tym polega moja teoria. Jest w ogóle nie, e, nie jest w ogóle naukowo udowodniona ani uzasadniona, e, tylko wymyślona w mojej głowie właśnie w tamtym okresie. E, no ale może komuś e, to coś uświadomi albo pomoże. E, mam nadzieję, że ten film będzie równie um, atrakcyjny dla wszystkich osób, które oglądały poprzedni film dla Czarnych Fal. E, I pozdrawiam tym razem z Paryża. Cześć!